Siła. Masa. Moc u byka. Każdy hejter szybko znika. Siemanko, siemanko moi widzowie, super, że jesteście, z tej strony Byk Sławek. Na dzień dobry, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Ciebie to nic nie kosztuje, a mi dużo pomoże. Witam w kolejnym odcinku Cel Trap Bar 200. Już sobie schodzimy z ciężarów, to będzie na razie ostatni odcinek. Ten ostatni odcinek postanowiłem, że będzie troszeczkę bardziej skomplikowany niż wszystkie. Na początek zrobiłem sobie takie seryjki odwróconym trap barem. Jeden z widzów napisał mi, żebym spróbował odwrócić go i chwycić za te rączki, żeby było niżej. Jakie są moje odczucia? Szczerze mówiąc, strasznie mi to nie leży. Wolę jednak tradycyjnie, jakoś nie jestem przyzwyczajony, żeby w ten sposób właśnie to robić. A jako taka perełka to zarzuciłem sobie 160 kg na ilość ruchów. A jak mi poszło, no to zobaczcie sami.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah.
Jak widzicie, bardzo ładnie mi poszło w tym trap barze. Zeszłem z ciężarów, jestem roztrenowany, więc teraz czas na regenerację, czas, żeby się zająć redukcją i oczywiście szlifowanie techniki w martwych ciągach, bo już w przyszłym roku będą mocarne plecy. Także w przyszłym roku postaram się, żeby jednak troszeczkę lepiej poszło na tych martwych ciągach. Bardzo się do tego przyłożę. No i co z tego wyjdzie, no to będziecie na pewno na bieżąco. Cóż mogę dodać więcej? Bawcie się dobrze, subskrybujcie, łapki w górę, obserwujcie. FIFA Rafa Yo!